W upalną niedzielę 19 czerwca na Polanę Pożegowską przyjechało około 600 rowerzystów z całego kraju, by wystartować w Mosina Bike Cross Maraton 2016.
To piękna impreza, która jest organizowana już cyklicznie przy współpracy ze Stowarzyszeniem Pałuki z Wągrowca. I mamy okazję promować nasze piękne rejony gminy Mosina. W sąsiedztwie Wielkopolskiego Parku Narodowego przyjechało wielu kibiców, wspaniała atmosfera.
Skąd przyjechaliście, na co liczycie?
Z Szreniawy.
A jak dzisiaj nastroje przed startem?
Nastroje bojowe, jak zwykle.
A na co liczycie?
Liczymy na ukończenie bez żadnych przypadków i jakichś strat w ludziach.
Skąd przyjechaliście i na co liczycie w dzisiejszym wyścigu?
Na dobry występ, może pierwsza setka.
A skąd jesteście?
Z Siekierek.
Z Rogalinka.
Zapisy w biurze zawodów, sprawdzanie tras, ostatnie przeglądy rowerów i ruszyli.
No i oczywiście życzymy wszystkim powodzenia i wróćcie w jednym kawałku, tak jak powtarzam za każdym razem, dyrektor zawodów, postawa fair play, no oczywiście bardzo ważna. No i czekamy też już za moment.
Trasa prowadziła w większości lasami po podłożu, głównie szutrowym z dodatkiem piasku. Dwa eliminatory, czyli Janosik i podjazd przy studni Napoleona, sprawiały nie lada trudność. Impreza była czwartą z cyklu tegorocznego Grand Prix Wielkopolski w maratonach rowerowych MTB 2016 z metą w Mosinie. Jak co roku zawodnicy tłumnie stawili się do rywalizacji, by przejechać 28 lub 56 km po Wielkopolskim Parku Narodowym. Gorąca atmosfera wynikająca nie tylko ze słonecznego dnia powodowała, że sportowa rywalizacja udzielała się wszystkim.
Leśna strefa sportu, dosyć płasko, ale końcóweczka taka dosyć ciut wymagająca. Ciut.
Jednak nie wszyscy ukończyli wyścig.
Bardzo szybka, łatwa. Niestety po pierwszym okrążeniu musiałem zjechać. Zostałem zahaczony przy wyprzedzaniu przy 40 na godzinę. Kolega, który mnie wyprzedzał, zahaczył mnie, pęknięty kask, delikatny ból, upadek, szlif i tak się zakończył mój dzisiejszy wyścig, ale organizacja bardzo dobra jak zwykle. Pogoda dopisała, więc możemy być zadowoleni. Za tydzień będzie lepiej, jedziemy do skoku, będziemy walczyć.
Świetnie wypadły mieszkanki naszej gminy Joanna Wojciechowska, która zajęła pierwsze miejsce w K2 na dystansie 56 km, Barbara Andrzejewska zajmując pierwsze miejsce w K4 na dystansie 28 km oraz Lidia Bzdęga Antoniewicz, która zajęła trzecie miejsce w K4+ na dystansie 56 km. Gratulujemy!
Wolontariuszkom, tak można powiedzieć, za udział w dzisiejszej imprezie. Wiem, że spotkamy się jeszcze na kolejnych imprezach, więc mówię